Cześć Ewa, nazywam się Kamila Ścibiorek, jestem koluszkowianką. Pomimo to, że urodziłam się w Łodzi, to jednak wychowałam się tutaj i całe życie mieszkałam tutaj, mam rodzinę nadal tutaj, także mam do czego wracać. No i tak zadałaś mi przed chwilą pytanie, co mnie interesuje poza aktorstwem i muszę przyznać, że jest tego sporo. I pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jest dzieci, <laughs> czyli nauka dzieciaków. Aktualnie uczę właśnie w molu, w którym jesteśmy aktorstwa. Skończyłam też pedagogikę, więc jakby ten kierunek jest mi bardzo bliski i od wielu lat właściwie uczę dzieciaki. Chyba to jest moja pasja, tak naprawdę zaczęłam ją odkrywać. Znaczy zawsze uczyłam te dzieci, zawsze miałam z nimi kontakt i to świetny kontakt, ale od jakiegoś czasu tak mam wrażenie, że to jest jakby jakąś taką moją jakąś chyba misją, tak mi się wydaje. To się okaże w przyszłości. Mam kilka pomysłów, które chcę zrealizować. I tak naprawdę mam dosyć dużo zainteresowań i właściwie nie wiem, od czego zacząć. Nie wiem, czy zacząć od tego, że się interesuję kosmosem i lubię patrzeć w gwiazdy, interesuję się numerologią albo energią wszechświata, <laughs> że interesuje mnie, w jaki sposób ludzie otwierają się na świat, że są bardziej świadomi swojej podświadomości i tego, że jest coś więcej niż tylko to, co widzimy. Jest coś poza nami, czego nie dostrzegamy. To jest jakby taka jedna dziedzina, ona jest dosyć szeroka. Trochę w niej raczkuję, już trochę coś na ten temat wiem, ale jakby właśnie kosmos i energia, która nas otacza, jest dla mnie bardzo fascynująca i żeby zgłębiać ten temat. A kolejną rzeczą jest malowanie, czyli dekupaż. Mam własną taką pracownię u siebie we Wrocławiu i tam stare, wyrzucone meble, których już nikt nie chce, próbuję przerabiać i dawać im drugie życie na przykład.
A gdzie można zobaczyć te prace? Czy gdzieś je dokumentujesz?
Udało mi się sprzedać na Allegro, <laughs> także z moim autografem oczywiście. Gdzieś na Facebooku zamieściłam, ale tak myślę, że właśnie na Instagramie moim, na którego serdecznie zapraszam, Kamila Ścibiorek Official. <laughs> Zachęcam do subskrypcji i oglądania <laughs> moich social media. Ja też mam TikToka. <laughs> Za namową mojej chrześnicy założyłam go owszem i reaktywowałam. To też zapraszam, tam można zobaczyć moje głupoty. <laughs> I chyba właśnie będę próbowała zamieszczać moje filmiki, jak tworzę. Bardzo lubię coś tworzyć, przybijać gwoździe, robić dziury wiertarką, jakby Takie majsterkowanie bardzo, bardzo mi odpręża mnie i bardzo lubię to robić. I też
A jest jakaś praca, którą szczególnie lubisz, właśnie jakby zrealizowana przez ciebie, z której jesteś dumna?
jeszcze nie.
Mhm.
Jeszcze nie. Jeszcze mam nadzieję, że wszystko przede mną. Bo tak naprawdę jak zaczęłam przerabiać te meble, to one są takie jakby początki, jakby jakie farby, spękacze, co robić, w którym miejscu. Jakby sama szukałam stylu, bo nie do końca mi się podoba w 100% rustyk, a trochę chciałabym trochę industrialny, albo gdzieś taki trochę loftowy i tak próbuję znaleźć gdzieś taką mój styl, gdzie bym mogła zauroczyć nim ludzi. Więc to jest taka kolejna dziedzina. Lubię <laughs> grzebać w ogródku. <laughs> Ostatnio wrzuciłam na mojego Instagrama pietruszkę. W ogóle jakim cudem pietruszka przetrwała przez całą zimę? Ewa, ja nie mam w ogóle najmniejszego w ogóle pojęcia. Na cały rok tam rosła i ostatnio wyrwałam i patrzę pietruszkę i zrobiłam jakiś tam eko-fit placuszki z cukinii plus moja pietruszka i nie umarłam, także jest okej. <laughs> Żyję. I to zaczyna mnie też interesować. Jakieś rośliny, grzebanie. Jakoś. Wydaje mi się, że dlatego interesują mnie rośliny, bo właśnie to ma chyba też związek właśnie z tym kosmosem, z energią wszechświata, ludzi, że postrzegam też świat wielowymiarowo, jak i czas nieliniowy, tylko wielowymiarowo i wydaje mi się, że właśnie ta ziemia, natura, to wszystko jest jakby jedną taką kulą, która właśnie, którą próbuję zgłębić, jakby właśnie bliżej natury próbuję być, jakby to chyba takie są moje zainteresowania. Kocham taniec, kocham śpiewać, uczę się jeszcze cały czas, nie tylko, że już jestem w czynnym zawodzie, ale cały czas się uczę, próbuję się doskonalić.
A jest jakiś plan na realizację przedsięwzięcia właśnie z udziałem twoich podopiecznych, twoich dzieci?
Oczywiście będziemy właśnie dzisiaj nagrywać minutkę. Wyłączę. Już wracam. Już jestem. <laughs> Witam ponownie. <laughs> No teraz dzisiaj będziemy nagrywać fragmenty no, spektaklu, który będziemy wystawiali, jak już trochę się uspokoi pandemia i będzie można już być together wszyscy razem, to spróbujemy wystawić nasz spektakl. Natomiast dzisiaj będziemy nagrywać fragmenty. Fragmenty naszego spektaklu. Pokażemy, jak próbujemy, jak się uczymy roli, jak próbujemy. Kochanie, weź tam wyłącz, bo moja mama, weź ją tam kliknij. Od boku. Albo wiesz co, przesuń na iPhone'ie, wiesz, tam z boku jest taki klips, wiesz, żeby włączyć dźwięki, nie? Wiesz, misia? Po drugiej, o, widzisz, to drugie, o tu, o, i kliknij tam. Misia, nie, tu, o, tak w dół tym wajchą. Hadaj ten telefon. Dobra, już, tak. Dziękuję ci, Kicia. Już wyłączam, o.
O.
To będziemy dzisiaj nagrywać fragmenty naszej próby, także serdecznie zapraszam do oglądania. I dzieciaki się stresują, ale na pewno będzie petarda, bo ja w nie wierzę, daję dużo energii i to są zdolne dzieciaki, także ja raz i pan Tomek, który też prowadzi ze mną zajęcia aktorskie, staramy się, żeby te dzieciaki były pełne energii, wiary w siebie, miały wysokie poczucie wartości i wiedziały o tym, że mogą po prostu przenosić góry i nie muszą być z wielkiego miasta, mieć nie wiadomo jakich pieniędzy ani znajomości, że mogą same dokonać wielkich rzeczy. Na tym mi najbardziej zależy.
Super, bardzo Ci, Kamilo, dziękuję i życzę, trzymam kciuki za powodzenie wszystkich przedsięwzięć i projektów.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, kochana.